Siemaneczko, z tej strony to ja, Pazoxy, witam was w dzisiejszym odcinku, w którym dokończamy sprawę, która już powinna być zakończona. Ale w takim razie idziemy. Dobra. Ta atrakcja jest zamknięta. Dlaczego? Wydaje mi się, że to nie jest to miejsce, do którego chcielibyśmy dotrzeć. No właśnie, a tu mam jeszcze czwartego poziomu. To było dziwne. Tak szczerze, to nie wiem, gdzie byśmy mogli pójść. Słuchajcie, sprawdźmy misję. Słuchajcie, co ja mam zrobić? Coś tam, ej, coś tam jest. Tak, dobra, to tu. Czyli co? Co? Ej, co się tam... Ej. Ej, Freddy?
Freddy, are you okay?
Wszystko okej?
There you are. I was so worried. I waited and waited for you. I missed the hourly recharge and have been trying to get down to parts and service. I think something is wrong.
Is there anything I can do?
Help me get to parts and service.
Of course I will. How do we get there?
It is down under the main stage. Normally the stage lift takes me down there after every concert. That is really the only way I know how. Use that door behind me. It will take you to the rehearsal room on the other side of the building. Look for a backstage pass, then find a way to turn on the lift. Good luck, superstar. Entering rest mode.
Okay, I'll do my best.
Ojeju. W jakim pokoju? Raz. O, moja latarka się zaraz wyczerpie. Ma dosyć mało baterii. To sobie podładujmy. Zapiszmy od razu gierkę.
Jest. Czekajcie, ja mam wejść tutaj, czy... No to tak chodzi o to. No to idziemy tam. Nas tutaj coś tutaj nas złego spotka. To mam jeszcze dosyć dużo baterii w latarce, ale wolałbym jej nie marnować na takie jakieś głupstwa.
Are you lost?
Właśnie o to mi chodziło. Aha, słyszałem ją, ale nie ma jej tutaj? To jest bardzo podejrzane. Bardzo. No nie. Ona jest tutaj gdzieś. Ona tu gdzieś jest. Kurczę.
I bet you don't even have friends.
O, o. O, chyba sobie żartujesz ze mnie.
Keep searching. He can't hide forever. You can't outrun me!
No co?
You're the best. You will find him first. I heard that.
Widzę. No nie!
I'm the best!
No biegnij!
Sneak away, little. Give up. You can't.
Kurczę.
I bet I'm your favorite. Are you lost?
Szybko, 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 szybko.
Jest to w ogóle coś ciekawego? Może nie podejdzie, prawda? Nie, dobra, też mam zaznaczoną trasę, ale jak widzieliście, oni się fajnie, tak śmiesznie bagują, więc no. Coś tu powinno być. To na pewno tutaj? No to jest jakiś prezent, więc... Nie, to nie tu. To też raczej i nie tutaj. Jeszcze trochę baterii mi zostało. Wow, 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 gościu! No, no tak, jak niby?
You think you're better than me?
Tutaj nie powinna mnie znaleźć.
Keep searching. He can't hide forever.
No jak? No Jezu, jak ona mnie wkurza. Idzie.
You can't hide forever.
No, jak niby? Ona mnie widziała. Ona mnie widziała, jak mnie dopadnie, to ja się dziwię. Poszło chyba sobie. No co? No, aha. Czemu po pierwsze, czemu ona się pojawiła tutaj tak przede mną, tak nagle? To nie ma sensu. I właśnie to jest głupie, że oni nie biegną w to miejsce, tylko się tepają. I to jest głupie.
Lost?
Nie, nie jestem zgubiony, możesz sobie iść, wszystko jest w porządku. Ja to jestem tylko po to, żeby się wydostać. A ty tam rób co kurczę ci się podoba. I teraz się chowamy do pudła. I teraz nie wchodzimy tak wcześnie jak wtedy, bo on nas wtedy dopadł. Czy poczekamy chwilę? I dopiero teraz. No, jesteśmy tutaj. To jest jakiś królik. No ktoś tu, powiem szczerze, nieźle rysuje. Czy nie, no, nie rysuje dobrze, ale no. O, no co?
Ona mnie nie wzięła. Ty chamie mi ty. Wiesz, że było blisko. Dobra, tutaj... O! Kolejny jakiś prezent. Klamczyk. Aha. Figurkę dostałem. Fajnie. Tutaj nic nie ma takiego, co mógłbym zebrać, czy coś w tym stylu. Więc idziemy dalej. A jaka była misja? O, kamery mam. No ta zapomniałem. Dobra. Bo to było na odwrót.
Freddy said I can find a backstage pass around here somewhere.
O, w końcu. Dobra, najpierw zapiszmy gierkę. Bo wiecie. Potem zdechnę i znowu będę się od nowa. A często tak mi się zdarzało. Dobra. Jest zapisana. Nie mam się czego bać. Na razie pójdźmy tutaj. Bo mieliśmy tutaj pójść. Czegoś tutaj poszukać. O, fajnie. Czekaj, ja nie kłócę, jestem serio aż taki niski? Torba. Czemu latarka mi czasami miga?
Got it! Now I should be able to find the lift controls.
Mam, dobra. Czyli czekajcie, czy ja mam się teraz zawrócić, czy ja mogę sobie wyjść tędy? Skoro ona jest tutaj, muszę iść chyba tutaj. Ciii. Po cichutku musimy. A backstage office mieliśmy znaleźć, nie? To tutaj jest. Wejdźmy tutaj. A. O, rzeczywiście. A jednak jej nie ma. <laughs> Podejdziemy sobie latarkę. Bo nam się może przydać. A, ale jestem głupi.
There's something else in here. What's this? It looks old.
Gregory?
What did you do? Something happened. I can communicate again. I think you fixed my signal. Thank you.
I can see you on the monitor. I didn't think you could stand up.
Consider it a second wind.
Freddy, I see Roxy and Monty on the cameras. They're both coming to the office.
Do not let them in. The security doors are equipped with electrical deterrents. If you see them banging on the doors, hit the appropriate button. The shock should stun them.
Okay, but how do I get out of here?
Do you see the large vent in the floor? You are probably standing right on top of it. If I can reach the room under you, I should be able to force it open and let you out. All the doors appear to be on lockdown. Look for me on the monitors. If you see me waving, push the button in front of the corresponding monitor to open the door.
There you are. See you soon.
Hurry, Gregory! I cannot stop her! Quickly, open the door.
Które drzwi? Bateria mi się tu zużyła tak w ogóle. A, o to chodzi. Ja mam ich prądem razić, jeżeli będą w drzwi walić. O to chodzi. Dobra. Trzeba było tego od razu, a nie. Chyba że to chodzi na ile jeszcze czasu starczy energii w pokoju. Też możliwe. Zobaczymy. Chyba to chodziło, ile mi Ta, to chodziło. A, dobra. Ja nie widzę cię. No kurczę, nie widzę cię. Tutaj, a. Idziesz, szybko.
Over here.
To wiecie, że on tak śmiesznie jakoś tak robi?
Can you see me?
To jest tutaj, a dobra. Masz, szybko. Biegnij, biegnij, biegnij. Czekam na ciebie.
Can you see me?
To jest po drugiej stronie, gdzieś tutaj. Tutaj.
Can you see me?
Czekaj, zaraz zobaczę, czy cię widzę. Hej, Freddy!
You.
Ale fajny.
Jump down!
Freddy, I'm so sorry. I couldn't find any lift controls. All I found was this disc thing.
Follow me to the atrium. That is a program disc for the stage show. If you use it in the sound booth, you should be able to run a Showtime program, which will activate the lift.
Keep searching. He can't hide forever.
Czy muszę iść na dół? A dobra, ty za mną podnoś. Weź mnie nie strasz, co? A poczekaj, gościu! Ten ci już idzie. A tam nawet nie poczeka. Gościu, to jest takie coś jak zapis z gry, ja muszę zapisywać. Hej, tak jesteś fajny. Szkoda mi go. O Jezu. A to jest takie dziwne, pierwszy raz taki animatronik ogólnie nam pomaga. I to jest fajne.
Gregory, my systems are failing. Go to the sound booth on the third floor balcony. Run the performance program on that disc, then meet me back on the stage. Please hurry. You do not have much time. It is almost the end of the hour. I will wait here.
Dobra. Dobra. Chwila przerwy. Dobra, już jestem. To jest nasz Freddy, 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 gościu. Czyli musimy iść po prostu gdzieś tutaj. Tylko gdzie? Wziąłem ogólnie...
I better avoid that spotlight.
Czyli, no nie wiem, co w sumie mam robić. Ale myślę, że to był ten. Słuchajcie, tam... Musiałem coś tam... O, no. Nienawidzę tej... Nienawidzę tej gry. Nie no, ja lubię, ale no. To mnie wkurzyło. No kurczę, te boty są wszędzie. I czemu one akurat tutaj są takie szybkie?
Raczej nie chciałbym go spotkać. Nie brzmi zbyt mile. A poza tym jak gdzieś w ogóle gdzie indziej poszedłem. Tutaj mam przecież nawet. Nikt. Odczep się z tymi cukierkami.
Freddy said the booth is on the third floor.
Jeszcze wyżej muszę. Muszę sobie pójść. Proszę.
Our friendly security staff can help.
Nawet nie wiem, gdzie ja mam iść. To jest najgorsze.
Your family is looking for you.
No. Boże, jakie oni wywiasy robią. Kurczę. Znalazła mnie. Ona mnie zabije, prawda? Już po mnie. Czemu ona tak czeka?
Who wants candy?
Ja się jej boję.
This area is off limits.
A jakim cudem udało mi się jej zwiać? To jest w sumie dziwne. Dobra, odpalmy to. Bo sobie dopiero przypomniałem teraz, jak tutaj podszedłem, że to chodziło o to. Ona tak nagle zniknęła, czy jaki grum?
That should do it. I hope Freddy's okay. I should get back to the stage right away.
Mam nadzieję, że ona tak nagle po prostu wyparowała, zniknęła i nigdy nie wróci. He! Dobra. Schodźmy jak najszybciej. Nie chcę mieć z nią do mówienia. Tam jest Roxy, ja ją widzę. Czemu tam jest Roxy? Halo. Czemu oni chcą jeszcze bardziej mi uprzykrzyć życie? Ja się pytam. Dobra, zapiszmy. I schodźmy niżej. Co? Co jest? Co? Co tu robi Vanny? Co ona tu robi?
Ej, ale co tu Vanny robi? Nigdzie, idź sobie. Ja jeszcze muszę z Vanny się rozprawiać. Jak to działa? Jak ta gra ma działać? Czemu jeszcze Vanny chce mnie dopaść? O co tutaj chodzi? I nie, nie możesz pomóc, wypadł. No, wszyscy chcą mnie dopaść.
Who wants candy? Our friendly security staff can help. Sneak away. You're the best. You will find him first.
No jeszcze to jest Monty, jak ja mam go wyminąć? Co jest, kurde? Oni mnie nie widzieli, prawda? Jak ją widzieli, to ja się wkurzę.
Why are there so many security barriers now?
No i po co tam mnie Vanny jeszcze goni?
Are you hungry? You can't outrun me!
Po co goni mnie ta Vanny? Po co?
Keep searching.
Tak nagle.
He can't hide forever.
Nie wiadomo skąd. Czemu wszyscy nagle chcieli mnie dopaść? Wszyscy. Ale to wszyscy. Czemu? Widzę go. Tam chodzi, widzicie? To jak to zrobić, żeby go tak wyminąć, bo oni mają swoje pole widzenia, ja to wiem. Teraz idzie tutaj. Ona na razie jest tam. Niech on sobie podejdzie tutaj jeszcze bliżej. Tylko że niestety wolno strasznie chodzi. Jak ja mam cię tam zakraść w ogóle? To jest w ogóle realne. I czemu jest jakiś szybki? Uff, dobra. O, udało mi się w końcu.
Great job, superstar. Just push that button and the lift will take us down to parts and service.
To w końcu chce mnie zabić, czy nie chce?
Oh no! What time is it? That moon thing's gonna get me! There, on the wall!
Quickly, get to the recharge station. Follow me.
Ten znowu od map chce.
Thank you. Please enjoy.
Ugh! I hate that thing!
Bo jest problem. Bardzo duży problem. Najgorzej. Dobra, poczekajcie.
Oh no! What time is it? That moon thing's gonna get me! There, on the wall!
Quickly, get to the recharge station. Follow me.
No idziesz? No. Aha. Tak bez powodu. Nagle chciał mnie zaatakować, super. Jak on teraz działa? Mam za nim podążać, ale...
Oh no! What time is it? That moon thing's gonna get me!
Aha. Ciekawe. Boże, jak on działa? Jak? Dobra, to moja ostatnia próba, jak się nie uda, to trudno. Znowu się zaciął, no. Czy nie mogę tak w niego świecić światłem? Dobra, nie wiecie co? Do zobaczenia w następnym odcinku z FNAF Security Breach. Więc pa!